Ja wiem, ja wiem, jak to jest, narwańcy. Macie już wszystko rozsypane i teraz ile kulek było po jednej stronie, ile po drugiej, skoro jest ich nieparzysta liczba. To jest tylna piasta z rozebranym bębenkiem w rowerze Specialized Pitch. Model myślę, że jakoś okolice dwa tysiące dwudziestego, może wcześniej, możliwe, że wcześniej. To chyba nie jest tak istotne, bo to jest dosyć typowy mechanizm zapadkowy, no i mechanizm łożysk kątowych, które tutaj mamy. Co do czego, ile kulek po której stronie, już Wam wyjaśniam, jak to wygląda w tym rowerze. Uwaga! Tu jest strona prawa, napędowa, czyli ta, na którą idzie kaseta. Tu kawa jeszcze. I tu mamy dziewięć kulek po prawej stronie i dziewięć kulek po lewej stronie. Czyli tutaj różnicy nie ma. To jest prawy konus, to jest lewy konus. Tutaj widzicie bieżnię łożysk i tutaj bieżnia łożysk. Ten prawy konus będzie dociskał kulki do drugiej części tego łożyska. To jest nakrętka, którą będziemy dokręcać bębenek do piasty na tym gwincie. I lecimy teraz od lewej strony. Po lewej stronie mamy najpierw taką uszczelkę. Pod nią jest nakrętka kontrująca. Tutaj jest podkładka numer jeden, podkładka numer dwa. To ta, ta cieniutka jest tutaj po to, żeby to się łatwiej kręciło. Tak wygląda ta nakrętka kontrująca z zębami po wewnętrznej stronie. I w taki sposób kontrujemy już na koniec właśnie tę nakrętkę, jeszcze z takim kołnierzem uszczelniającym i tu jest ta bieżnia. To z kolei jest wkładane od strony piasty, tak żeby, widzicie, jeden kołnierz i drugi kołnierz stworzył tam taki zakręt, który uszczelnia mniej więcej piastę. Idziemy na drugą stronę i tutaj mamy konus prawy ze śrubą kontrującą. To jest odpowiednikiem tej części i to jest wkładane od strony prawej, napędowej. I tu mamy dwie uszczelki. Jedna cienka uszczelka jest zakładana na tę tutaj cieniutką wargę tego bębenka, czyli na sam jej koniec. Druga uszczelka, ta uszczelka, jest zakładana tutaj po stronie piasty. Potem mamy trzy podkładki. Te podkładki zakładamy bezpośrednio pod nakrętkę, dlatego że ta nakrętka z jednej strony ma kasować luz na łożysku zewnętrznym bębenka, a z drugiej strony po prostu ma mocować bębenek. I wygląda to tak. Tutaj widzicie bieżnię zewnętrzną, czyli prawą, do tych małych kulek łożyska bębenka.
Tu jest jeszcze łożysko wewnętrzne. Tutaj widzicie bieżnię do tych kulek, to wewnętrzne, a tam jest bieżnia do tych kulek zewnętrzne. Ile kulek po której stronie? Tak jak widzicie bębenek, wygląda to tak. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. I ta strona mamy pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem. Tak to wygląda. Tym dokręcamy te kulki, ale najpierw wkładamy te podkładki. One, co one robią? One sprawiają, że na bębenku nie mamy luzu, ale też za mocno nie są dociśnięte te kulki. No i w końcu dwie zapadki. Niech, niech Was nie zmylą te trzy, nazwijmy to, wycięcia po tej stronie bębenka. Tu jest trzecie, bo mamy dwie zapadki, sprężynkę, która te zapadki otwiera. Ta jest w bardzo kiepskim stanie, zamówiłem już też nową sprężynkę, ona już jest prze-, przerdzewiała. I to w zasadzie tyle. Tak wygląda z jednej strony sam mechanizm piasty, czyli łożyska piasty. Możecie je przeserwisowa-, przeserwisować osobno, nie odkręcając bębenka. No a to, to wszystko, co tutaj widzicie, to już jest mechanizm bębenka. Musiałem go rozebrać, bo hałasował strasznie. Mam nadzieję, że teraz będziecie wiedzieli, co do czego, gdzie ile kulek i jaka kolejność wszystkich elementów.